Hotel przypominający piec garncarski stanie w Rzeszowie w ścisłym centrum. Nowatorski obiekt zaprojektowany przez hiszpańskie biuro architektoniczne to pomysł na zagospodarowanie dawnego placu garncarskiego, rozciągającego się między ulicami Króla Kazimierza, Szpitalną i Wierzynka. Radni uchwalili plan zagospodarowania przestrzennego dla tego terenu, który już niedługo ma stać się wizytówką miasta.
Chodzi o ten teren w sąsiedztwie rzeszowskiego rynku. Właśnie w tym miejscu firma deweloperska z Rzeszowa chce wybudować hotel. Parking w przyszłości będzie pod ziemią, a tak będzie wyglądać całość. To zwycięska wizja architektów z Hiszpanii i jednocześnie wygrana w konkursie Stowarzyszenia Architektów Polskich.
Jest bardzo nowatorski, szczególnie jeśli chodzi o ukształtowanie ścian. Wielu osobom przypomina coś w rodzaju pieca garncarskiego, co jest dość ciekawym połączeniem właśnie miejsca i formy, bo przecież plac garncarski to tam kiedyś historycznie garncarze sprzedawali swoje produkty. I jeżeli to będzie zrealizowane, to w przeciągu kilku lat Rzeszów zyska naprawdę bardzo fajną architekturę, która stanie się ikoną miasta i będzie naszą wizytówką.
Radni uchwalili plan zagospodarowania terenu zakładający realizację właśnie takiej inwestycji. Zmian oczekują rzeszowianie, bo teraz plac w centrum miasta na pewno wizytówką Rzeszowa nie jest.
To może troszeczkę tutaj tak rozweseli. Inaczej będzie troszkę wyglądać, a nie tak ponuro troszkę jest, nie?
Budynek będzie przylegał do wpisanej niedawno na listę zabytków kamienicy przy ulicy Szpitalnej 12. Dzięki uchwaleniu planu już w maju inwestor będzie mógł dostać pozwolenie na budowę.
Dzięki tej inwestycji ten teren zmieni się nie do poznania. Znikną te brzydkie budy, baraki, te zabudowania, które powstawały i narastały, nawarstwiały się przez wiele lat i które tego terenu nie upiększają. Oprócz pięknego obiektu powstanie też układ komunikacyjny, który będzie tutaj wiązał ten obiekt z ulicą Króla Kazimierza, z ulicą Leszczyńskiego, z ulicą Grodzisko, z ulicą Szpitalną.
Na pewno jest to rozwiązanie spektakularne, prawda? I tego rodzaju rozwiązań w Rzeszowie do tej pory nie doczekaliśmy się. Na pewno jest to projekt, w którym widać pewną świeżość i taką indywidualne naprawdę podejście do materii, jaką jest architektura.
Obiekt na Placu Garncarskim będzie kolejną realizacją w ścisłym centrum, która jest projektem wybranym w konkursie. Trwająca właśnie przebudowa głównego rzeszowskiego deptaka to także realizacja zwycięskiej wizji, w tym przypadku architektów z Jasła.